W czasie, gdy ludzie nadal czekają na XM2W, Endgame Gear wypuściło kolejną nową myszkę. I nie, nie jest to tym razem kolejna wersja XM, a całkowicie nowy kształt, mający konkurować m.in. z Pulsarem X2 Mini czy Ninjutsu Sorą. Oto op1we. Endgame Gear op1we kosztuje 399 zł i jest dostępna w dwóch wersjach kolorystycznych na naszej stronie acegear.pl.
Dostępne kolory to czarny i biały, a więc powinny się wpasować do prawie każdego stanowiska. Pudełko, w jakim przychodzi czarna wersja myszki, jest bardzo schludne. Połączenie klasycznego czarnego koloru z żółtym nadaje całemu sprzętowi profesjonalnej otoczki. Otwierając pudełko, zdobywamy dostęp do białej kartonowej wkładki, w której znajdują się wszystkie dołączone akcesoria. A w zestawie z myszką dostajemy bardzo przyjemny kabel USB-C z podłączoną przedłużką oraz odbiornikiem, instrukcję obsługi, osobną plakietkę pokazującą, jak dostać się do środka myszki oraz malutką kopertę, w której znajduje się ślizgacz, który możemy przykleić wokół sensora.
Pierwszą rzeczą, którą zauważyłem po wyjęciu myszki z pudełka, jest to, jak solidnie jest ona zbudowana. Shell jej nie posiada żadnych słabych punktów i w żadnym stopniu nie ugina się nawet podczas mocnego ścisku.
Wszystkie miejsca, w których łączą się różne jej elementy, są przyjemnie zaoblone, bez żadnych ostrych wykończeń, które mogłyby sprawić jakikolwiek dyskomfort podczas użytkowania. Kolejną rzeczą, którą zauważyłem, jest znakomity coating, którym pokryta jest cała myszka.
Endgame Gear słynie ze swoich znakomitych powierzchni na myszkach i nie inaczej jest w tym przypadku.
op1we pokryta jest teksturą przypominającą ogumienie, która zapewnia pewny chwyt i zupełnie niweluje potrzebę naklejania jakichkolwiek gripów. Tekstura ta jest niestety dosyć podatna na zbieranie odcisków, więc może nie być odpowiednia dla osób, które lubią zachować swoje stanowisko w całkowitej czystości.
Przechodząc do najważniejszej części tego omówienia, czyli kształtu, trzeba wspomnieć kilka rzeczy.
op1we to mała myszka z zaokrąglonym shape'em, pozbawionym ostrych krawędzi. Jej dokładny wymiar wynosi 118 na 61 na 37 mm.
Jej przystępny kształt pozwala na znalezienie chwytu niezależnie od wielkości dłoni użytkownika.
Przy mojej dłoni o rozmiarze 19 na 9 cm najbardziej odpowiadał mi claw grip oraz fingertip grip. Lecz użytkownicy o mniejszych dłoniach powinni spokojnie mieć możliwość zastosowania na niej palm gripa, chociaż nie jest to chwyt, który zbytnio polecam.
Jednym z ciekawszych elementów kształtu op1we jest hełm znajdujący się na tyle myszki. Swoją wielkością i położeniem zabójczo przypominał mi on ten z Zowie S2.
Tak samo jak w Zowie, podczas gry opierał się on w okolicy moich kostek, co w połączeniu z niskim przodem oraz wklęsłymi bokami sprawiało, że myszka była bardzo łatwa w kontrolowaniu, a wszystkie ruchy nią wydawały się bardzo stabilne. Waga op1we jest po cięższej stronie, jeśli chodzi o myszki w mniejszym rozmiarze.
Natomiast trzeba pamiętać, że 59 gramów to nadal niska waga, która pozwala na łatwą kontrolę nad myszką podczas jakichkolwiek ruchów i w żadnym stopniu nie staje się męcząca nawet podczas dłuższych sesji. Teraz, przechodząc do jednego z największych minusów tej myszki, trzeba wspomnieć o jej głównych przyciskach.
Widać, że zostało im poświęcone dużo uwagi. Oddają one wrażenie produktu z górnej półki oraz nie doświadczymy w nich jakiegokolwiek luzu.
Endgame Gear zastosowało w nich optyczne przełączniki od Kailh, których klik jest ostry i pewny, a ich optyczna natura pozwala na osiągnięcie niemalże natychmiastowego czasu reakcji.
Niestety są one bardzo ciężkie, szczególnie w porównaniu z innymi topowymi myszkami, takimi jak Razer Viper V2 Pro czy vaxee XE. Ich ciężkość sprawiała, że moja dłoń była niemalże cały czas napięta, co podczas klikania powodowało mikrodrgania, które były szczególnie widoczne podczas grania w scenariusze oparte na precyzji w Kowaku oraz w CS-ie.
Z dobrej informacji Endgame Gear wypuściło zamienne komplety przełączników, które są lżejsze od tych zastosowanych w myszce, co w połączeniu z łatwością, z jaką można otworzyć op1we, pozwala na bezproblemowe dostosowanie ciężkości kliku pod swoje preferencje. Komplety te również będą dostępne na naszym sklepie, a o tym, kiedy dokładnie się pojawią, będziemy informować na naszych social media.
Za scrollowanie odpowiada encoder TCC Silver, który charakteryzuje się odczuwalnymi przeskokami o średniej ciężkości. W Apexie spisywał się on świetnie podczas wykonywania tap strafe'ów i wall bounce'ów, a podczas pracy na komputerze nie przeszkadzał on w scrollowaniu po stronach internetowych.
Nie doznałem również żadnych problemów z losowymi aktywacjami podczas uderzenia myszką o podkładkę, czego nie można powiedzieć o innych myszkach. <clears throat> Final Mouse. Przycisk scrolla jest lekki, z płytkim klikiem i bezproblemowo spisuje się do codziennego użytku i pingowania w grach.
Przechodząc na lewy bok myszki, znajdziemy tam dwa przyciski boczne. Są one responsywne z wyczuwalnym klikiem, a ich wyprofilowanie i odczuwalna separacja od szala pomaga z sięgnięciem do nich w intensywnych momentach rozgrywki. Osobiście używam bocznych przycisków do zmiany broni w Apexie i właśnie ta ich wyczuwalność pozwala mi na bezproblemową zmianę broni nawet w środku walki. Jedyną rzeczą, do której mógłbym się przyczepić w ich sprawie, jest ich pozycja względem długości myszki. Przy moim chwycie przedni boczny przycisk jest trudno dostępny, więc osoby z mniejszymi dłońmi mogą mieć problem z dosięgnięciem do niego.
W przyszłych iteracjach modelu fajną zmianą byłoby przesunięcie ich o te kilka milimetrów w tył. Pozwoliłoby to na łatwiejszy dostęp do nich. Po całokształcie myszki widać, że Endgame Gear zadbało o każdy jej element i inaczej jest ze ślizgaczami, które są na naprawdę imponującym poziomie.
Ślizg, jaki zapewniają, jest płynny, pozbawiony jakiegokolwiek nieprzyjemnego tarcia. Oferują one doskonałą kontrolę nad myszką oraz w przypadku używania podkładek z agresywną teksturą pozwalają na jej wyczucie.
Dla osób, które wolą płynniejszy ślizg, to w ofercie producenta znajdziemy również zamienne ślizgacze w wersji 99,5% oraz 100% PTFE. Wersja 100% PTFE pozwala na szybszy ślizg, a 99,5% to wersja, którą znajdziemy na myszce od nowości. Warto wspomnieć, że oba zestawy przychodzą z dwoma wersjami ślizgaczy. Jednym podstawowym oraz drugim, który pokrywa większą powierzchnię spodu myszki, dzięki czemu ślizg stanie się płynniejszy, w zamian za co tracimy wyczuwalność tekstury podkładki.
Warto też zauważyć, że niezależnie od użytych ślizgaczy, OP1WE daje nam łatwy dostęp do śrubek, które pozwalają na otworzenie myszki i dostosowanie jej pod swoje preferencje.
Jako osoba, która przykłada uwagę do takich szczegółów, bardzo się cieszę z tego kroku, gdyż przy otwieraniu myszki nie tracimy kolejnego zestawu ślizgaczy oraz cały proces zabawy z jej wnętrznościami jest znacznie ułatwiony.
Mówiąc już o wnętrznościach, warto wspomnieć o użytym w niej sensorze. WE w nazwie oznacza Wireless Essential, czyli serię, która używa sensora PixArt 3370 w celu zaoszczędzenia na kosztach produkcji i przeniesienia tych oszczędności na konsumenta. Sensor PixArt 3370 nie jest niczym nowym, natomiast trzeba pamiętać, że jest to nadal topowy sensor oraz jedna z najlepszych jego implementacji.
W połączeniu z MC Compact zapewnia on niezawodne działanie w trybie bezprzewodowym, z opóźnieniem porównywalnym z innymi topowymi myszkami od Razera czy Logitecha. Czas działania na baterii jest również znakomity. Myszka spokojnie wytrzymuje cały tydzień intensywnego użytku przy polling rate ustawionym na 1000 Hz. O stanie baterii informuje nas kolorowa dioda statusu, znajdująca się na lewej dolnej krawędzi myszki. W przypadku, gdy bateria będzie bliska wyczerpania, dioda ta będzie migać na czerwono. Podczas ładowania zmienia ona kolor migania na zielony, a gdy myszka zostanie w pełni naładowana, przestaje migać.
Aby dowiedzieć się, jaki jest aktualny poziom naładowania baterii, wystarczy przytrzymać przez sekundę przycisk Mode, znajdujący się na spodzie myszki. Wtedy dioda zaświeci kolorem odpowiadającym poziomowi baterii. Poza informacją o stanie baterii, informuje ona również o zmianie poziomu czułości poprzez chwilowe świecenie w kolorze odpowiadającym odpowiednim wartościom DPI. Wartości poziomów DPI i ich kolory możemy odpowiednio dopasować w dołączonym do myszki programie. Myszka pozwala nam na ustawienie czułości w przedziale od 50 do 19 000 DPI, w przedziałach o 50 DPI. Poza możliwością zmiany stopnia czułości program pozwala nam na zmianę innych parametrów, takich jak Lift Off Distance, Debounce Time, Angle Snapping, Polling Rate czy zmiana funkcji przycisku na myszce. Program również pokazuje aktualny stan baterii w procentach, dzięki czemu dokładnie możemy sprawdzić stopień jej naładowania. Korzystałem z OP1WE przez ponad tydzień i muszę powiedzieć, że bardzo spodobała mi się swoboda, jaką daje nam myszka o mniejszym rozmiarze. Względem mojej głównej myszki vaxee X Wireless od razu zauważyłem poprawę w mikrokorektach oraz reaktywnym trackingu. Mniejszy rozmiar i niższa waga pozwalają na szybsze fliki, większą kontrolę nad myszką oraz większą zabawę podczas grania. Lekkość, z jaką przychodziło mi aimowanie w grach na OP1WE, sprawiała, że po prostu chciało mi się grać, a nie martwić o to, jak chwytam myszkę i czy nie muszę przypadkiem poprawić chwytu, bo palce mi się ślizgają.
OP1we eliminuje wszystkie takie problemy i sprawia, że aimowanie wydaje się naturalne, a sama myszka przedłużeniem ręki użytkownika. Podsumowując, Endgame Gear OP1we to niesamowita myszka, która za rozsądną cenę oferuje o wiele więcej niż droższe produkty konkurencji. Mimo że nie oferuje polling rate'u na poziomie 4000 Hz, to nadal jest ona w czołówce, jeśli chodzi o bezprzewodowe połączenie. Znakomite wykonanie, łagodny kształt oraz świetny coating sprawia, że będzie to bardzo dobry wybór dla graczy FPS, którzy chcą wnieść swoją grę na wyższy poziom. Bardzo dziękuję Wam za oglądnięcie tego materiału i przypominam, że jeśli zainteresował Was Endgame Gear op1we, to zapraszam na nasz sklep acegear.pl, gdzie możecie go kupić z wysyłką w następnym dniu roboczym. To był Zwykły i narka.